Witajcie kochani w kolejnym filmiku na moim kanale Mała w garnku miesza. Dzisiaj będziemy robić takie danie typowo wegetariańskie, co się nazywa tofucznica. Tofucznica z pieczarkami. Do tego przepisu będziemy potrzebować cebuli. Lepsza będzie cebula czerwona, jednak ja posiadam białą, więc zrobimy z białą. Biała cebula, jedna łodyga selera naciowego, dwieście gram pieczarek, ja tu mam już pokrojone i umyte pieczarki, szklanka wody, kostka tofu sto osiemdziesiąt gram. Ja akurat mam tofu naturalne, bo takie było dostępne w sklepie. Tofu, płatki drożdżowe, nieaktywne płatki drożdżowe, super dodatek dla osób, które są wegetarianami, ponieważ płatki takie drożdżowe, nieaktywne, zawierają dużo witaminy z grupy B. Można sobie takie płatki, one są sypkie, łyżeczkę płatków, łyżkę płatków można dodawać do różnych sałatek, koktajli. Ja akurat tutaj dodam do tego dania, więc płatki drożdżowe będą nam potrzebne. Co jeszcze? Przyprawy będą nam potrzebne. Ja sobie już tutaj nie przygotowałam, ponieważ będę sobie tak sypać z opakowań, między innymi kurkuma, papryka wędzona, sól kala namak, czyli taka sól czarna, która zapachem przypomina jajka. <laughs> Taki wynalazek. I co jeszcze? Pieprz. Jeszcze pieprz, dużo tego pieprzu będziemy potrzebować oraz co? Zieloną pietruszkę. Więc zabieramy się do pracy i zaraz dalsza część. Wrzucamy sobie na gorący olej pokrojoną drobno cebulkę. Zamieszamy. O. Smażymy cebulkę jedną, dwie minutki. Następnie wrzucamy pokrojony seler naciowy.
Mieszamy wszystko. Dokładnie, przesmażamy. Seler naciowy ma taki charakterystyczny smak. Ja bardzo powiem Wam, że lubię pić sok z selera naciowego na zdrowie, wyciśnięty w wyciskarce wolnoobrotowej. Tutaj żeśmy dodali do naszego dania. Smażymy minutkę. Następnie wsypujemy pieczarki. I to danie musi chwilkę, te pieczarki muszą zmięknąć. Więc dusimy chwilkę, możemy przykryć yy, patelnię, czy tam garczek. O, więc czekamy teraz, aż nasze pieczarki się trochę podduszą. Jeszcze do tych pieczarek dolewamy szklankę wody. Bo tak to by nam się za szybko przypaliły. Więc szklanka wody jest i teraz dusimy pieczarki do miękkości, żeby one trochę się skurczyły. Nasze pieczarki już troszeczkę stracą na objętości, zrobią się takie lekko brązowawe. Dorzucamy tofu, pokrojone kosteczkę tofu. O. Wymieszamy wszystko, mieszamy. I teraz dodajemy te płatki. Płatki te drożdżowe, łyżeczkę płatków. Ja sobie tutaj otworzę. Łyże, łyżkę płatków drożdżowych. Mieszamy. I dodajemy pozostałe przyprawy. Czyli kurkumę, paprykę wędzoną, solę, kala namak i pieprz. Gdzieś tak po pięciu do dziesięciu minutach duszenia dodajemy startą, pietru, startą, pokrojoną pietruszkę. Mieszamy.
I dusimy jeszcze tak razem z tą pietruszką ze dwie minutki i nasze danie będzie gotowe. I gotowe danie wygląda tak. Możemy się już zajadać. Oczywiście doprawić można według, jeśli, według własnych potrzeb. Jeśli danie wydaje Wam się za mdłe, to można dodać jeszcze swoich jakichś tam ulubionych przypraw. No a ja Wam gwarantuję, że to naprawdę jest smaczne wegetariańskie danie. Można jeść na śniadanie, można jeść na obiad i naprawdę będzie Wam smakowało. Jeśli filmik Wam się podobał, proszę daj lajka, daj subskrypcję. Ze względu na to, że jest to początkujący kanał, to bardzo proszę o właśnie te subskrypcje i o lajki. Będzie to znak dla mnie, że Wam się podobają te filmiki i yy, będę dalej tworzyć. Zapraszam również Was bardzo, bardzo serdecznie na yy, mojego bloga w w w kropka mała wymiesza kropka blogspot kropka com. Link będzie oczywiście na dole filmiku, jak również składniki, jakie będą, jakie są potrzebne do tego dania, będą pod filmikiem, a dokładny opis może pojawić się na blogu. Więc zapraszam Was serdecznie i smacznego!